Działo się w Trójmieście, Paweł Ryta, Planeta Trójmiasto. Dobry wieczór. Parkowanie w pobliżu szpitala w centrum Gdyni to prawdziwe wyzwanie. Miejsc postojowych jest niewiele, a szpitalny parking na pięćdziesiąt dziewięć aut jest zarezerwowany wyłącznie dla pracowników. Pacjenci i ich bliscy muszą szukać wolnych miejsc często bardzo daleko od wejścia do placówki. Władze Gdyni przyznają, że nie ma przestrzeni na budowę dodatkowego parkingu. W odpowiedzi na ten problem na ulicy Wójta Radkego wyznaczono osiem miejsc w strefie Kiss and Ride z maksymalnym czasem postoju do trzydziestu minut. Trójmiasto uczciło sto siódmą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. W Gdyni kilka tysięcy osób przemarszowało od ratusza do pomnika Polski Morskiej, a z pokładu O R P Błyskawica oddano salut honorowy. W Gdańsku parada przeszła przez Stare Miasto do Zielonej Bramy. Sopot postawił za to na aktywność. Odbył się bieg niepodległości, charytatywny skok niepodległości do morza oraz polonez prowadzony przez harcerzy. Tysiące mieszkańców trzech miast pokazało, że pamięć o wolności i niepodległości wciąż żyje w sercach Polaków. W Gdańsku po raz kolejny wyróżniono osoby, które z pełnym poświęceniem niosą pomoc seniorom i osobom niepełnosprawnym. Podczas uroczystości w Dworze Artusa wręczono nagrody Złotej Malwy. Tegoroczną laureatką została Dorota Chleboś z Gdańskiej Spółdzielni Socjalnej. Od lat wspiera ona osoby starsze i niesamodzielne, zwłaszcza z dysfunkcjami wzroku. Srebrną malwę otrzymała Ewa Rzetelska z D P S u Orunia, a brązową Walencina Mackiewicz z P K P S. W Gdańsku ponad pięćset pięćdziesiąt opiekunek wspiera osoby potrzebujące w ich domach, a kolejnych sto pięćdziesiąt pracuje w miejskich domach pomocy społecznej. Nagroda Złota Malwa, której symbol to kwiat malwy, e, oznaczający troskę i ochronę, przyznawana jest od dwa tysiące osiemnastego roku. Wczoraj rozpoczął się remont dwustumetrowego odcinka ulicy Beethovena na gdańskim Suchaninie, między rondem, e, przy Trzy Lipy a Powstańców Warszawskich. Prace potrwają do siedemnastego listopada. W pierwszym etapie od trzynastego do piętnastego listopada zamknięta będzie północna część ulicy z pracami nocnymi, a w weekend roboty przeniosą się na południową część, co spowoduje niestety utrudnienia również w dzień. Gdański Zarząd Dróg proponuje objazd ulicą Cygańską Górą, Nowych Medyków i Schuberta.
Zarząd Transportu Miejskiego wprowadza także zmianę tras dla linii sto piętnaście, sto trzydzieści, dwieście dziesięć, sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz nocnych N sześć i N szesnaście. A niektóre przystanki całkowicie zostaną przeniesione w inne miejsce. Więcej informacji oczywiście na naszej stronie. Sopot został uznany za najlepsze miasto na prawach powiatu w rankingu przygotowanym przez Fundację Rozwoju Demokracji Lokalnej. Nagrody wręczono w Gdyni podczas Krajowego Kongresu Przewodniczących Rad. To nowa inicjatywa realizowana wspólnie z Głównym Urzędem Statystycznym, która uzupełnia dotychczasowe rankingi gmin. Sopot zajął pierwsze miejsce zarówno w kategorii miast nie będących stolicami województw, jak i w zestawieniu ogólnym, wyprzedzając Bielsko-Białą i Świnoujście. Ranking opiera się na dwudziestu pięciu obiektywnych wskaźnikach w czterech obszarach: ekonomicznym, społecznym, środowiskowym oraz zarządzaniu i administracji. Gratulujemy! Teraz czas na żarcik prowadzącego. Jak nazywa się latający kot? Kotlecik. <laughs> A teraz czas na sport i Jan Korczyński.
A klasycznie po aktualnościach jedziemy z informacjami sportowymi, a z tej strony wita Was serdecznie Jan Korczyński. Sport zaczynamy niestety od smutnej informacji, ponieważ w sobotę w wieku siedemdziesięciu sześciu lat zmarł Adam Adamus, postać wyjątkowo zasłużona dla trójmiejskiego futbolu. Z Bałtykiem Gdynia osiągnął historyczny sukces, jest to szóste miejsce w Ekstraklasie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, co jest najlepszym wynikiem w dziejach klubu. Cztery lata później Adamus wprowadził Arkę Gdynia na zaplecze najwyższej ligi. Do Trójmiasta Adamus przyjechał w połowie lat siedemdziesiątych najpierw jako piłkarz, a później jako trener, który zapisał się złotymi zgłoskami w historii gdyńskiej piłki. Przez lata Adamus był związany z Bałtykiem, wracał na jego ławkę jeszcze dwukrotnie, zawsze z pasją i oddaniem dla biało-niebieskich barw. Energa Trefl Sopot wraca na zwycięską ścieżkę w europejskich rozgrywkach. Sopocianie pewnie pokonali w środę Apsheron Lions dziewięćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu ośmiu i awansowali do drugiej rundy FIBA Europe Cup. Podopieczni Mikola Arkasa od początku kontrolowali przebieg spotkania w hali stulecia, dominując na tablicach i imponując zespołową grą. Już po pierwszej kwarcie Trefl prowadził siedmioma punktami, a przewagę sukcesywnie powiększał aż do końcowego gwizdka. Ten triumf oznacza pewny awans do kolejnej fazy europejskich zmagań, gdzie na Sopocian czeka niemiecki Rostock Seawolves. W barwach niemieckiej drużyny zobaczymy byłych zawodników Trefla, Łukasza Kolendę i Andy'ego Van Fleeta, a trenerem tej drużyny jest dobrze znany w Trójmieście Przemysław Frasunkiewicz. Szykuje się więc prawdziwe spotkanie starych znajomych, tym razem na europejskich parkietach.
W piłkarskiej Ekstraklasie trwa przerwa reprezentacyjna, ale nie dla wszystkich to czas odpoczynku. Na zgrupowaniach narodowych są także zawodnicy trójmiejskich klubów. Z Lechii Gdańsk powołania otrzymali Tomasz Bobczek i Mohamed Awadallah. Słowak wraz ze swoją reprezentacją zmierzy się dziś z Irlandią Północną, a w poniedziałek z Niemcami w Lipsku, to w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata. Z kolei skrzydłowy ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich wystąpi w dwumeczu z Irakiem, którego stawką będzie awans na mundial. W Arce Gdynia natomiast wyróżnia się Kamil Jakubczyk. Młody pomocnik może zadebiutować w reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden. Biało-czerwoni zagrają dziś z reprezentacją Włoch, a we wtorek z Macedonią Północną w eliminacjach do Mistrzostw Europy. Życzymy powodzenia wszystkim trójmiejskim piłkarzom, a przede wszystkim trzymamy kciuki za polską kadrę.
W sporcie czas na wydarzenia patronaty Planety Trójmiasto. Zapraszamy na piątą edycję eventu Podziemne Miasto Hip Hop. Organizatorzy zapraszają zarówno fanów kultury hip-hopowej, jak i tych, którzy chcą poznać to zjawisko bliżej. Podczas wydarzenia będzie można zobaczyć koncerty, taniec, screeche, freestyle, beatboxy, a to również okazja dla młodych talentów, żeby mogli zaprezentować swoje umiejętności w muzyce, tańcu czy street arcie. Wszystko oczywiście w luźnej atmosferze sprzyjającej nawiązywaniu nowych znajomości. Wydarzenie objęte jest patronatem naszej stacji, a szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej planeta trójmiasto kropka p l. Pamiętajcie również, że szesnastego listopada A M W Arka Gdynia, czyli koszykarze z Polsat Plus Areny Gdynia, zagrają na własnym parkiecie z Górnikiem Wałbrzych. Po ostatnim zwycięstwie w meczu derbowym apetyty rosną, więc gdynianie chcą iść za ciosem. Początek meczu o godzinie dwunastej trzydzieści. Bilety można kupować również przez stronę A M W Arki Gdynia. A teraz czas na prognozę pogody. Od czterech do siedmiu stopni, a od niedzieli w nocy nawet przymrozki, więc można powiedzieć, że no zbliża się do nas prawdziwa zima. Niebo przez cały tydzień praktycznie bezchmurne, wiatr w porywach maksymalnie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ta zima, na którą czekamy w tym roku, może przyjść do nas szybko, ale wszyscy zastanawiamy się, czy dotrwa z nami chociażby do Bożego Narodzenia. A ja przypominam, pamiętajcie o zimowych ubraniach, a kierowcy o wymianie opon. To już czas. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu.